Siema, z tej strony oczywiście Zenio. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie kontynuujemy serię GTA 5 Fabuła. Już, jeśli jeszcze się nie pojawił, za niedługo pojawi się film z serii Minecraft na modach. Dlatego wyczekujcie, film wyszedł świetnie.
Don't touch me!
Oh, you don't have to call to tell me that.
Not you! The Dieter Sachs store detective.
Tutaj Michael coś gada z Amandą.
There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up.
W poprzednim odcinku robiliśmy misję...
Yeah, but see, if I help you out, you're never gonna learn.
Robiliśmy misję właśnie tą z trenerem tenisa.
Screw you, Michael! The lawyer's fees are coming out of your account.
Z trenerem tenisa goniliśmy go, rozwaliliśmy chatę Martina Madrazo. No i teraz przypuszczam, że będziemy robić za niedługo...
Shit!
Że będziemy teraz robić przygotowania do napadu na jubilera. Zrobiliśmy też misję, w której podłożyliśmy do nowego prototypu telefonu Life Invadera bombę. Film ten bardzo wam się spodobał, dlatego mam nadzieję, że ten również przypadnie wam do gustu. No i co? Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No a my lecimy rozpocząć kolejną misję.
I said look respectable. Now go change and come back here.
Oj. No to jednak nie, trzeba się przebrać. Ile Michael ma pieniędzy? 7000. No to w domu się przebiorę. Dobra.
What, you don't see me driving?
Ogólnie stwierdziłem, że filmy od właśnie, tak jak mówiłem we wczorajszym filmie GTA 5 Fabuła,
Ooh, too close!
czy nie, we wczorajszym nie, tak jak no, w ostatnim filmie, jak mówiłem, z GTA 5 Fabuły, filmy się będą pojawiać w poniedziałek, środę i piątek. Filmy tak właśnie Nie wiem, jak to powiedzieć, że w każdy poniedziałek, środę i piątek będzie film. Że to jest na pewno. Czasami będą się też pojawiać filmy, na przykład we wtorek, albo w czwartek, albo w weekendy, ale nie zawsze, że zawsze będą w poniedziałek, wtorek i piątek. Czasami pojawią się może jakieś bonusowe, ale nie zawsze. Dlatego właśnie to poniedziałek, środa, piątek idziemy od następnego tygodnia.
You entitled piece of shit!
W tym tygodniu idziemy jeszcze codziennie aż do poniedziałku. W poniedziałek też film, no i potem idziemy właśnie środa, piątek, no chyba, no czasami się będą pojawiać też filmy w inne dni, ale poniedziałek, wtorek, piątek będzie zawsze.
Can you put some gas in this when I get back? I'm like about to run out.
Znaczy poniedziałek, środa, piątek.
The guy who pays the bills is here.
Co to? Na giełdzie coś zróbmy właśnie, bo to też jest dobre, ten inwestycja. Burger Shot na przykład. Dobra, za całą kasę może nie. Za tyle. Tak, zapisujemy. Dobra. Okej, idziemy. No, dokończę. Że tak jak już mówiłem, filmy w tym tygodniu jeszcze będą się pojawiać codziennie. Aż do poniedziałku następnego. A potem idziemy z takim planem, jak już mówiłem w poprzednim filmie. Z GTA 5 fabuły. Minecraft na modach powinien już być na kanale. Jeśli Minecrafta na modach jeszcze nie ma, no to spokojnie pojawi się. Seria wyszła świetnie. Dlatego zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję z dzwonkiem oraz komentarz, żebyście nie przegapili właśnie tej świetnej serii, jakże emocjonującej serii, bo ja tego Minecrafta odkrywam razem z wami. Połowy tych modów nie znam, dlatego
Shit!
Zostawcie suba z dzwonkiem, żeście dostali powiadomienia, jak już wleci na kanał, jeśli jeszcze nie ma. No a nawet jak już wleciała, to żebyście dostawali powiadomienia z następnych filmów. Nie tylko z GTA 5, no z GTA 5, tak na pewno. Nie tylko z Minecrafta na modach, tylko też na przykład z GTA 5 fabuła, z Minecraft Hardcore. No i jeszcze chcę wam powiedzieć, że planuję nad jeszcze kolejną serią, ale to jeszcze na razie będziemy tylko w te trzy serie robić. W przyszłości się pojawi. No dobra, tymczasem my idziemy już na tą misję. Mam nadzieję, że Lester nas przyjmie z takim garniturem. Tak, przyjął nas.
The hell is this place?
Garment factory.
Okej.
I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes.
Okay, listen. What do you got?
The Holy Grail, the Union Depository. Now, they say it cannot be hit. Hasn't been yet.
Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks because I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here.
Which Mexican?
Martin Madrazo.
He's not supposed to be very nice.
Oh, when I met him, he was charming.
<laughs>
So what do you think?
Oh, let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like?
Well, <clears throat> store's usually easier, but I gotta make a big take.
Oh, well, gems it is then. Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring.
Oh, we're gonna need a crew.
<laughs>
I can round up some of the old guys.
There are no old guys. Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the South, they all went down. There was an Eastern European guy making moves in Liberty City. Yeah, he went quiet.
All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in LS or not?
I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys.
Okej. Przypuszczam, że to jest misja, w której robimy zwiad jubilera.
The jeweler's is on Little Portola.
Tak, jedziemy do jubilera. Pewnie będziemy ten zwiad robić właśnie. Będziemy cykać się zdjęcia i w ogóle.
Your FIB buddies, they know you're back in business?
FIB buddies?
No dlatego...
What are you talking about?
I checked out the WPP thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of.
Dlatego za niedługo pojawi się film z napadu.
For starters, they don't put witnesses up in multi-million dollar
Więc będzie to dosyć gruby film.
mansions in Rockford Hills.
Wyczekujcie go. Ja już się nie mogę doczekać.
Oh, maybe they thought this would be the best cover.
And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month.
Więc no, my jedziemy do jubilera.
Of course, the money gets moved Around and washed through a number of fronts, but the trail is there.
W tym czasie wy możecie napisać komentarz, jak myślicie, jaki to będzie film, jaka to będzie nowa seria, ta, którą planuję, już za niedługo myślę, że będę ją nagrywał.
Deposits and withdrawals, same sum every month. Each Dave Martin, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, my whole town.
Jeśli wszystko wyjdzie zgodnie z planem, no to będę ją nagrywał za niedługo.
Yeah, all right. Lester, I'm very impressed.
Look, we can talk about this another time. Take these glasses.
My eyesight's fine.
They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need. Here we are.
Nie wiem, jak Michael śmiesznie wygląda w tych okularach. Dobra.
You reading me?
Mm-hmm.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Oho, dziękuję.
Sir? Thank you.
The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door. Glasses are live, shoot away. There's nothing here. What am I looking at here? I can't see anything helpful.
Dobra, tu mamy kamerę.
All right, what do we got here? Surveillance and ventilation. Now all I'm after is the alarm. Shots come through. Camera check, alarm check, vents check. Good work. Now speak to the assistant and see if there's anything else we need to know.
Okej, idziemy do tej asystentki.
Hey, beautiful. I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them.
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste?
Cheap, thank God. This ain't my wife we're talking about. <laughs> I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe 10 grand?
Our rings start at 8, our pendants start at 12.
All right. So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
<laughs> No, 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 no. We use perfect clarity jewels. 18 karat gold, 950 platinum. Nothing but the best.
All right. I think you just made a sale.
No to tutaj
I'm going to take a look around, think about it, come back to you, baby.
gruba forsa, no i
Don't go anywhere.
I understand.
Okay.
Thank you, sir.
You got it.
gruba forsa tu jest.
Come back to me.
Okej. Wracamy do samochodu.
So, we good?
Almost. I need to get eyes on the roof of the building, see where the ventilation comes out. Drive around the block and look for a way up to the roof.
Okej, trzeba zbadać okolice. Ja wiem, gdzie się wchodzi, ale nie pamiętam, gdzie jest to miejsce dokładnie, w sensie przez taki... Dobra, no szukajmy po prostu.
Look, there, some construction.
No właśnie.
Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof.
Jest taką budowę.
So you keep up with the old crew?
Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together. I saw a ladder. Climb up it and see if you can get to the roof.
Yeah. You see him at all? After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to know that he didn't blame me.
Yeah, where'd he go?
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
I'm on the roof.
All right, use the glasses to get me a shot of Vangelico's roof unit. It'll be right above the store.
Skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest od nich akurat? Kurde no. Lester.
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right? Hey, I see the vents.
Stamtąd chyba mi się kojarzy.
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there.
Okej, wchodzimy na górę. Idziemy tutaj. I tutaj trzeba będzie wejść teraz. Tu hop. Hop. I hop.
We've got our shot of the Vangelico unit. Looks good. Okay, that'll do. Now come back to me before someone spots you up there.
Will do.
Dobra, wracamy do Lestera.
Let's hurry this up, Michael.
W ogóle dajcie mi znać, bo jeśli będziecie chcieli, to mogę zrobić serię, w której właśnie wgram mody różne do GTA 5 i będziemy grać na modach.
Here, take your glasses back.
Let's go back to the garment
Dlatego dajcie mi koniecznie znać, bo ja taką serię też bym chciał zrobić, ale no nie wiem, zastanawiam się, czy tych serii nie będzie za dużo, czy wy w ogóle będziecie chcieli taką serię.
factory. I called ahead and told them to start setting up the information.
So, what did you see?
Dlatego napiszcie mi koniecznie w komentarzach,
Nothing that'll cause undue complications.
co mam, czy robić tą serię, czy nie robić tej serii, co mam zrobić, bo ja tą serię chętnie mogę zrobić poradnik, jak wgrywać mody różne i w ogóle.
Yeah, it looked like a simple setup. Cameras broadcasting to a remote server. We might be able to wipe them. Security guard on the door. He won't want to die for rich assholes who rub his nose in it.
Tylko musicie mi dać znać.
Good. Alarm system's linked to the door lock. We'll get a good window. Someone Talented hacks it.
Anything else?
Well, the more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store, by the register, so I'd start there. Glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you can smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night.
So, we go in when it's open then.
Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's an okay score.
Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising.
I might be able to flip that another way.
I'm listening.
Wait till we get back.
About the crew.
Nawet nie zdążył dokończyć. Słabiutko.
Workers have their uses. Okay, let me set this up.
Haha. Nice to see the methods haven't changed.
Well, we gotta figure out what we're doing somehow. All the crews, the rolls, prep work. Don't want to leave evidence behind on a hard drive. So yeah, the methods don't change.
Right, not for a pro.
Huh. Well, mapping out the options, showing you all the angles, that's my area of professional expertise. Making decisions, that is your domain, my friend. Here. There's two ways I see of doing this. We go in smart, or we go in loud and dumb. Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your <laughs> famous way with people and 4 carbine rifles. But we can't buy them and risk them getting traced. No, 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 we've got to find some in circulation. It's awkward, it's <laughs> real awkward, but this is the gun favored by LSPD tactical teams, so one of their vans is probably a good place to look. A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro Freeway. You lose the cops in there and meet a truck in the LS River.
All right, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike.
All right, if you vouch for him, I'll take the risk. So how do you want to do this?
Okej.
Run in through the front door or try to play it smart?
Myślę, że weźmiemy mądre rozwiązanie.
Ah, you've grown wise and cautious in your old age.
Okej.
Okay. Select personnel with that in mind. As ever, the better they are, the bigger the cut.
No i teraz co tu wziąć?
Now the driver, they'll source the bikes, lead you out through the tunnels.
Myślę, że kierowcę możemy wziąć gorszego, bo no więcej pieniędzy, nie?
Ah, okay. This one's new blood. I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure.
Karim Dance.
Guns. Now we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference.
No to bierzemy 7% działki.
Ah, Norm. Came across as a bit of an idiot, but could be useful. Hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside.
No właśnie, no i haker teraz to jest ciężka sprawa, bo będzie jakby, no... Dobra, bierzemy tą lepszą babkę.
Harris. <laughs> Good. Feminine touch. She'll be able to find any back doors they got.
No bo więcej kasy zbierzemy, nie?
If you're happy, I'll start making the arrangements. Great.
Zatwierdzamy.
I'll do some research on a pest control van and the knockout gas and...
Huh?
Yes, good, good.
Dobra, pomijam to. Ukończono sprawdzanie u jubilera. Okej.
Hey, what's up?
Michael dzwoni do Franklina.
Hey, man, it's me, Michael.
Posłuchajmy, co mówią.
What's going on?
Listen, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so, well, I'm getting a crew together for, you can guess. The pay will be awful, and the risk will be high, but you might learn something if you're interested.
Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but <sighs> I guess I gotta start somewhere.
Thank you. Maybe one day you could put together your own deals, your own jobs. So, there's still some preparation I gotta do. Sit tight for a while. My buddy Lester will get in touch with the details.
Okej. My tymczasem przenosimy się na Franklina. I idziemy u niego zrobić misję.
Hey, holla at me, y'all. Peace.
Nie wiem, co to może być za misja. Więc no jestem ciekawy, chętnie ją zrobię. Wow!
Ooh, too close.
Hop, hop, hop.
Spare change?
Man, you a genetic experiment gone wrong, dog.
No to nieźle, żem zrobił.
Oh, man.
I wjechaliśmy w jakąś ciężarówkę Weazel News. No to nieźle. Dobra. Teraz tak serio jedziemy do domu Franklina.
A few moments later.
Dobra, słuchajcie, widzowie. Tą misję jednak zrobimy w następnym odcinku, żeby ten odcinek nie trwał 40 minut. Dlatego, no co, do zobaczenia w następnym filmie i pa!